Cześć! Ten film miałem nagrywać stojąc przy swoim garażu z panelami, ale pogoda nie dopisuje, więc ustawiłem się, aby mieć przynajmniej widok na garaż. Dzisiaj bardzo ważny temat, bo wiele osób traktuje fotowoltaikę jako takie ekologiczne panaceum energetyczne, które być może kiedyś uratuje świat. Może, ale jak każdy lek i fotowoltaikę też można przedawkować. I o tym będzie dzisiejszy film. I od razu zapowiadam, że po filmie będę prosił o jego udostępnienie, bo przyda się on moim zdaniem i prosumentom, i deweloperom, i indywidualnym inwestorom, którzy budują właśnie dom, a nawet, tak, klientom, którzy kupują właśnie zwykłe mieszkania. Nie jest tajemnicą, że w Polsce właściciel mikroinstalacji fotowoltaicznej też korzysta z węgla. Wiadomo, bo w nocy albo w zimie, kiedy odbiera z sieci prąd, no pochodzi on najczęściej z elektrowni węglowej. Fotowoltaika zmniejsza jednak zużycie węgla w godzinach szczytu, bo dorzuca się do sieci za dnia, kiedy zapotrzebowanie jest większe, a pobiera z sieci w nocy, kiedy zapotrzebowanie spada. Czego dowodem jest przecież tańszy prąd w nocnej taryfie. Cudowny lek, prawda? Niestety, tak jak powiedziałem, można go przedawkować. Skąd w ogóle pomysł na film? Bo już z miesiąc temu pod jednym z filmów zobaczyłem ciekawy komentarz typu: po co wydawać 40 tysięcy na pompę ciepła, skoro za 20 tysięcy mogę założyć dwa razy więcej paneli i będę miał tyle prądu, że będę grzał dom zwykłymi matami grzewczymi. Po co mi te drogie, skomplikowane pompy ciepła? I tak mnie to, wiecie, uderzyło. Ale jak to? To jakieś podejrzenie proste. W tym rozumowaniu musi być jakiś błąd. No i był błąd. Co gorsza, jak wiele osób go popełni, to w przyszłości zapłacimy za to słono. My wszyscy. O co chodzi? Wytłumaczę to jak zawsze na przykładzie. Pan Kowalski ma dom. Taki nie za nowy, nie za stary, taki przeciętny dom. Ma jakieś tam zużycie prądu, na przykład 5 MWh rocznie, płaci 3000 zł za rok. Zakłada fotowoltaikę o odpowiedniej mocy, która po dofinansowaniu i ulgach realnie będzie kosztowała około 15 tysięcy złotych. I całość zwraca mu się w kilka lat. Za dnia generuje zapas na noc, w lecie generuje zapas na zimę, przechowuje w sieci realnie w skali roku, załóżmy, że 3 MWh, które sobie w dogodnym momencie odbiera na oświetlenie w domu czy tam na pralkę. Proste? Proste. Prąd w nocy pochodzi oczywiście z węgla, ale w skali doby i tak to się bilansuje. Kowalski jest eko. Ale Kowalski liczy dalej. Bo kolejnych 5000 złotych wydaje na gaz. No bo dom nie jest nowy, nie jest za dobrze ocieplony, więc no tak, ma do wyboru. Opcja A. Ocieplić na nowo dom i dach. Co go będzie kosztowało, załóżmy 50 tysięcy złotych. W efekcie na gaz będzie wydawał dwa razy mniej.
Ale zwrócimy się to dopiero za 15 lat. Opcja B. Powiększy trochę instalację, dopłaci za nią załóżmy 10 tysięcy i za kolejnych 30 po ulgach założy pompę ciepła, która będzie sprawnie ogrzewać jego dom. Całkowity koszt 40 tysięcy złotych, ale na ogrzewanie już nie wydaje prawie nic, więc zwróci mu się to za 8 lat. W tej wersji w sieci przychowa jakieś 6 MWh, to ekwiwalent 3 spalonych ton węgla, czyli 6 ton CO2, jeśli ktoś się tym interesuje. Wciąż jest ok, bo jest taniej i eko i zużywa mniej gazu. Jednak Kowalski wpada na inny pomysł. Opcja C zakłada 3 razy więcej paneli, bo panele przecież tanieją, prawda? Więc będzie to kosztowało go jakieś 30 tysięcy złotych więcej. Ma teraz mnóstwo prądu, zakłada więc wszędzie zwykłe maty grzewcze, piec elektryczny zamiast gazowego i cały zwraca mu się, uwaga, w 6 lat, czyli najszybciej, a do tego nie ma co się psuć. Sprytny Kowalski? Sprytny. Tyle, że w tej wersji oddaje on do sieci już nie 3, nie 6, tylko 13 MWh, czyli ekwiwalent 6,5 tony węgla, czyli 13 ton CO2, czyli o wiele więcej niż przed tymi zmianami. Jak 100 tysięcy osób wybierze opcję C, to zamiast czystego ogrzewania będziemy mieli ogrzewanie Polski węglem. To już lepiej zostańmy przy gazie. Faktem jest, że taniej jest wyprodukować kilowatogodzinę, niż później ją pomnożyć pompą ciepła, zamieniając na ciepło, a tym bardziej zatrzymać dobrą izolację. I rozumiem Kowalskiego, który nie chce wykładać 50 tysięcy na termomodernizację i szuka tańszych rozwiązań. Moi drodzy, muszę coś skorygować, bo w tym filmie, który oglądacie, który nagrałem wcześniej, założyłem najgorszą opcję, czyli potężny remont dla dziurawego domu i chyba trochę przesadziłem z tymi kosztami, 50 tysięcy. Nie chciałbym nikogo tymi zawyżonymi liczbami odwieść od pomysłu ocieplenia, który nie musi być aż tak drogie. Przede wszystkim najłatwiej oczywiście na etapie budowy, bo dla średniego domu różnica pomiędzy kiepskim a solidnym ociepleniem to jakieś 1500 lub niewiele więcej, zależnie od wykończenia. Na pewno zdąży się zwrócić. Kalkulację przygotowała dla mnie firma BOLIX, której systemy ociepleniowe, jak sprawdziłem, mają szereg użytecznych cech zapewniających trwałość, na co wcześniej zwracałem mniejszą uwagę. I, to jest ważna informacja, mają też dofinansowanie z tytułu ulgi termomodernizacyjnej. Bo dopłaty są nie tylko do fotowoltaiki czy pomp ciepła, o czym mówiłem wcześniej, ale też i do ocieplenia. Więc jeszcze raz, warto dobrze ocieplać, bo dzięki temu zimą jest cieplej, a latem chłodniej, bez żadnego wkładu energii. W istniejącym domu może oczywiście być różnie, tutaj nie chciałem być też gołosłowny, więc porozmawiałem z doświadczonymi doradcami z Bolixa. I okej, w mojej sytuacji czas zwrotu jest większy niż przy fotowoltaice, ale po odjęciu ulgi i biorąc pod uwagę, że dobre ocieplenie zrobione raz przez kilkadziesiąt lat obniża wydatki na energię, fotowoltaika też może się zająć zasilaniem innych urządzeń. Więc bądź eko do końca i zacznij od właściwego końca, czyli od ocieplenia. Oprócz izolacji termicznej w pakiecie jest też nowoczesna elewacja z efektami, jakie sobie wybierzesz. I rozumiem Kowalskiego, który nie chce wykładać 50 tysięcy na termomodernizację i szuka tańszych rozwiązań. Ale niech to będzie pompa ciepła. Optymalnie trochę paneli do niej, a nie hektar fotowoltaiki tylko dlatego, że jest tanie. Bo jeśli energię z paneli będziesz przepalać zwykłą, prymitywną grzałką elektryczną lub indukcją, to wiedz, że w styczniową noc ogrzewasz dom ogromną ilością węgla. To nie ma nic wspólnego z ekologią. Jeśli nic cię to nie rusza, bo grunt, że wyszło ci najtaniej, a do tego nie wierzysz w te wszystkie globalne ocieplenia i emisje CO2, to pomyśl o sieci energetycznej, twojej sieci energetycznej, która przez takie działanie zostanie rozhuśtana pomiędzy nocą a dniem, zimą a latem, tak bardzo, że w zimie, w nocy będziemy musiała dostarczyć do twojego domu 3 razy więcej energii. Wcześniej to robiła w 2/3 gazownia. Elektrownia będzie musiała więc rozbudować sieć i w konsekwencji podnieść cenę prądu. Czyli za szastanie prądem na proste, prymitywne grzałki lub indukcje przez posiadaczy hektarów fotowoltaiki zapłacą ci, którzy fotowoltaiki nawet nie mają. A ci, co mają, a nawet gospodarują nią rozsądnie, bo mają pompy ciepła na przykład, mogą kiedyś dostać od sieci wyższą cenę za przechowanie energii, bo kto powiedział, że obecne zasady pozostaną na zawsze bez zmian. A wszystko tylko dlatego, że niektórzy zamiast dbać o jak najmniejsze straty energii, a przynajmniej o jej mnożenie przy pomocy pompy ciepła, skupią się tylko na jej taniej, nadmiernej produkcji. Aby następnie, wiecie, w zimie odebrać ją z węgla, przypalić tymi prostymi oporowymi grzałkami. Tak nie powinniśmy robić. Apel. Jeśli budujesz dom i mimo, że kusić cię może tanie pozyskanie energii albo niekompetentni doradcy, którzy chcą sprzedać więcej paneli, zadbaj o lepszą izolację cieplną. Choć może nie będzie to tańsza opcja. Dzięki temu załatwisz problem w zarodku i po tej stronie równania będziesz miał po prostu mniejsze wydatki. Łatwiej ci będzie ogarnąć drugą stronę równania, prawda? Pamiętaj, że założenie, a zrobię sobie taniej, dziurawy dom, bo mam tanią energię i w efekcie będę miał tanio i ciepło, jest obarczony ryzykiem, bo wtedy potrzebujesz kogoś, kto ci tą energię przechowa do zimy. Dzisiaj elektrownia to zrobi z prowizją 20 lub tam raczej 30%, ale jeśli wiele osób robi to samo, to te warunki mogą się zmienić na gorsze. I wtedy zostaniesz w wykończonym domu, bez dobrego ocieplenia i z hektarem paneli, prądu z których nie będzie wiadomo, komu oddać na przechowanie, bo taryfy będą skonstruowane tak, że pożałujesz, że nie dociepliłeś lepiej. A masz świeżo wykończony dom, szkoda pruć, prawda?
Ja już nie mówię o pomyśle budowy domu z ogrzewaniem wyłącznie elektrycznym, bo tak w ogóle jest najtaniej. No wtedy już w ogóle jesteś zakładnikiem operatora sieci. Aby być naprawdę autonomicznym, zmniejszaj wydatki energetyczne. To jest klucz. A jeśli kupujesz mieszkanie, dlaczego mówiłem na początku o mieszkaniach? Powiedz wyraźnie, że szukasz dobrze ocieplonego. Deweloperowi, który buduje blok mieszkalny, nie opłaca się ocieplać go powyżej, wiecie, ustawowego minimum, bo to on dzisiaj ponosi wyższe koszty, a oszczędzać w przyszłości będzie kto inny. I znów energia w efekcie leci w kosmos. Może jak deweloperzy będą słyszeć te pytania i czuć presję kupujących, że poszukują lepiej ocieplonych mieszkań, to będą się starać budować lepiej ocieplone mieszkanie, no właśnie, które będą co prawda trochę droższe, ale właściciele za parę lat wyjdą na zero, a potem będą już tylko oszczędzać. Dlatego ja swoje działanie zacząłem właśnie od termowizji i usuwania mostków cieplnych w istniejącym już domu, a potem poszedłem w kierunku pompy ciepła. No właśnie, pompy ciepła. Już mam ją zainstalowaną, pokażę Wam teraz tylko takich kilka szybkich migawek na zachętę, a w następnym filmie opowiem o tym, jakie cuda da się dziś zrobić z nowoczesną technologią. W tym tylko powiem, że pompa ciepła z odpowiednim buforem wodnym może być dobrym sojusznikiem dla fotowoltaiki, ponieważ pozwala w ciągu dnia nie oddawać energii na przechowanie do sieci, aby zaledwie kilka godzin później odbierać ją pomniejszoną o prowizję. Zamiast tego, póki słońce świeci, od razu grzeje wodę w buforze, aby w nocy ją wykorzystać. Co więcej, jeszcze tego nie mam, ale da się to zautomatyzować i będę chciał to sprawdzić. Czyli można połączyć system z serwerem pogody, co sprawi, że system sterujący będzie mógł wybiec do przodu i zaplanować uzupełnienie energii w buforze w taki sposób, aby do sieci oddać jak najmniej. I o to chodzi. Podsumowując, patrzmy dalej do przodu. Dbajmy o ocieplenie. Unikajmy tych prostych mat grzewczych, grzałek oporowych, elektrycznych. Nie idźmy na łatwiznę. I choć panele rzeczywiście tanieją i dobrze, ale jeśli przesadzimy, w zimie będziemy grzać węglem, a tego nie chcemy. Dziękuję za obejrzenie filmu. Wyjątkowo bardzo proszę o jego udostępnienie. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!